Siemanko ekipa, mamy dzisiaj środę i trochę nagram w innym stylu vloga, ponieważ nie mam jeszcze dostępu do kamery. Planuję kupić jakiegoś kompakta pewnie na wyjazd do LA, ale na ten moment mam iPhone'a tylko, a mój kamerzysta przyjeżdża dopiero później, więc zrobimy sobie poranną rutynę, waga 3 dni przed raportem i jak wygląda mój poranek. Waga 91,4 kg, co na ten moment daje nam po kolejnym podniesieniu kalorii kolejne pół kilograma spadku, czyli jest 3800 kalorii, waga dalej leci, spadło pół kilo w 4 dni, a to oznacza tylko jedno: tracimy tłuszcz, budujemy mięśnie, ale musimy podnieść kalorie. Zaczynamy od porannej rutyny. Mamy tutaj bidonik i zaczynam od wypicia praktycznie połowy całego bidonu wody. Dlaczego zaczynam rano od picia wody? Po pierwsze, żeby już tą wodę zacząć nabijać od samego rana. Po drugie, dlatego, że będąc na środkach, nawodnienie jest bardzo ważne. Po trzecie, jestem mega wysuszony po całej nocy, czuję to po ustach, czuję to, jak mnie po prostu aż ciągnie do wody po całej nocy. A po czwarte, woda pomaga we wszystkich procesach, które mamy w organizmie i jest po prostu zdrowa. Pierwszy krok mamy za nami. Odpalam ekspres. Jest to ekspres kapsułkowy. Wiele osób się zastanawia, czy taki ekspres ma sens i powiem Wam tak. Ekspres na promocji kosztował 240 zł, co jest świetną ceną. Kapsułki, oczywiście nie jestem chory psychicznie, żeby kupować kapsułki w Starbucksie, w sensie te Starbucksowe, które kosztują 22 zł za 10 kapsułek, więc ja swoje kapsułki kupuję w Action i za 20 kapsułek płacę 15 zł. To jest bardzo dobrą ceną. Co do jakości kawy, jest w porządku, to nie jest na pewno top of the top, ale jako zwykła kawa z odrobiną mleka na poranek. Ja nie jestem jakimś smakoszem kawy. Jak będzie budżet, kupimy kiedyś lepszy ekspres. Póki co zadowalamy się tym, co jest. Więc ja nastawiam kawę, pewnie zrobię tu cięcie, żeby wam to nie buczało. Przygotuję suple i pokażę, co jemy na pierwszy posiłek.
A więc co do suplementacji, moja poranna suplementacja jest bardzo prosta. Mamy tutaj dwie kapsułki witaminy D3. Do dzisiaj żałuję, że nadal żadna firma nie współpracuje i nie wyśle mi białka albo witamin za darmo. Nie da się mieć wszystkiego. Omega, tutaj sobie damy 3 kapsułki rano, dwie kapsułki wieczorem. I teraz od Hero Farm, z którymi współpracuję już parę miesięcy. Bardzo polecam, sam używam i wszystko jest w porządku. Używam sobie z rana SR 9009, jedną tabletkę 10 mg na lepsze samopoczucie, przede wszystkim na to, żeby właśnie jak jest taka handra na polu, czuć się w porządku. Przy okazji mam wrażenie, że też pozytywnie to wpływa na gubienie tłuszczu w tym okresie. Używam jednej kapsułki, a w zasadzie tabletki ostaryny. Ostaryna u mnie nie pełni roli anabolicznej, bo od anabolicznej roli to mamy tutaj środki dopingujące, ale pełni fajną rolę taką zapobiegawczą i ochronną na moje stawy podczas ciężkich treningów, zwłaszcza że te zakresy powtórzeń są niewielkie. I ostatnim suplementem od Hero, który polecam każdemu, ja w okresie albo pozawodowym używałem tego suplementu, albo na masie, kiedy tego jedzenia jest dużo, jest to BPC 157 200 mikrogram rano, nie w stałej suplementacji. I to są suplementy, które wlatują z kodem ALEX na Hero. Macie 10% zniżki, wtedy te ceny naprawdę są bajecznie śmieszne, a suplementy są dobrej jakości, więc to mamy do śniadania. A co mamy na śniadanie? Na śniadanie wlatują jajka z wolnego wybiegu od kur, które są szczęśliwe, i do tego wlatuje 100 gram łososia atlantyckiego. Może nie jest z morza, ale jest ze sklepu, więc mam nadzieję, że będzie dobry. Tego już Wam nie będę pokazywał, ale posiłek pierwszy to są 4 jajka i jest to 100 gram łososia. Do tego kawa, witaminy i nie ma tu nic więcej skomplikowanego. Biorę się za przygotowanie, a my widzimy się w kolejnym. Dobra. Lecimy sobie, mamy godzinę 9:40, a to oznacza tylko jedno posiłek przedtreningowy. Umyłem się, świeży, pachnący, elegancki, idealny, żeby zrobić dzisiaj dzień nóg, po którym będzie chciało mi się płakać przez kolejne parę dni, ale to nie jest istotne. I co robimy? Zaczynamy od uzupełnienia brity, ponieważ przygotujemy intra-workout, a w tym czasie zabieram się za posiłek przedtreningowy. Żeby była sprawa jasna, jestem osobą, która ma problem przejadać kalorie. Nigdy nie byłem osobą, która umiała dużo jeść i zawsze jedzenie sprawiało mi kłopot. Wiem, że ktoś napisze w komentarzu: byku, jem 10 tysięcy kalorii i to nie jest problem. Byku, ja jem 4000 kalorii i dla mnie to jest przejebane. Więc posiłek przedtreningowy w moim przypadku to będzie tak. Kleik ryżowy. Mamy tutaj 125 gram kleiku, co nie ukrywam, jak dla mnie jest bardzo dużą porcją, ale musimy jeść, bo póki co waga nam spada. I teraz ten kleik zalewamy sobie wrzątkiem.
I dodajemy dopiero białko później. Dlaczego uważam, że lepiej dodać białko później? Już pomijając jakiekolwiek wartości odżywcze, czy do których jak gdyby tutaj teorie są mieszane, czy można, czy nie, to głównie chodzi o konsystencję. Kiedy dodajecie wszelkiego rodzaju białko, po prostu nie robią się grudki. Do tego posiłku mam białko standardowo, nic nowego, ale mam banana. Banan ma średnio 30 gram węglowodanów, ale ze względu na to, że już banan w ostatnim tygodniu mi się troszeczkę przejadł, więc dodam więcej sobie tutaj owoców, aby po prostu ten kleik miał jakikolwiek smak i żeby po prostu dało się go w miarę sprawnie zjeść. Więc w momencie, w którym kleik czeka na swoją kolej, my robimy sobie intra-workout, który zawiera 2 litry wody. Dodajemy sobie tutaj kreatynę, do tego dodajemy sobie aminokwasy, EA, 0, białeczko, bez kalorii, fajny smak. Dodaję tego około 10 gram plus minus. Dodajemy sobie cytrulinkę, bo cytrulina nie tylko fajnie usuwa zmęczenie w trakcie treningu, ale wspomaga to dokrwienie mięśnia, na czym nam bardzo zależy. I do tego dla lepszej wchłanialności elektrolitów oraz dla wydolności treningowej dodaję sobie taurynę. Taurynę mam w kapsułkach, ale to nie jest problem, więc mamy wszystko gotowe. Poczekam tylko, żeby dolać tu resztę wody, a my bierzemy się dalej za kleik. Będę używał sobie białka i użyję sobie 60 gram. I następnie tak, do mojego kleiku, który już jest tak wielki, i zamiast jednego banana dodam sobie 200 gram jabłek prażonych z Lidla. I do tego, żeby jeszcze odrobinę smaku było, dodamy sobie kawałki ananasa. Pozwolimy sobie na 100 gram, bo czemu nie? Tym sposobem mam posiłek przedtreningowy. Zachęcam wszystkich, że jak macie dużo kalorii, to oprócz tych wartościowych produktów dodawajcie sobie właśnie jakieś owoce, tego typu rzeczy. Jest to zdrowe, jest to fajne, jest to mokre, łatwiej ten posiłek zjeść. Kalorii będzie tylko więcej, więc jeżeli opieralibyście się tylko na takich jałowych, ciężkich posiłkach, to gwarantuję, że w około czwartym, piątym tygodniu popierdolicie to wszystko, bo nie będziecie w stanie utrzymać tego reżimu diety i nie będziecie rosnąć, nikt nie jest zadowolony, wiecie, o co chodzi. Biorę się za jedzenie, muszę jeszcze ogarnąć parę spraw na kompie, ogarnąć trochę rzeczy na mieście i widzimy się już pewnie na siłowni. Zaczynamy dzisiaj dzień nóg, czyli najbardziej smutny dzień treningowy w tygodniu. Mamy około 5-7 ćwiczeń, muszę sprawdzić dokładnie na plan. Zaczniemy sobie od rozgrzewki, uginanie nóg siedząc. Mega fajne ćwiczenie, po pierwsze, żeby dokrwić lekko nogi, rozluźnić lekko kolana, spowodować, żeby tam krew lekko napłynęła i żeby wszystko zaczęło luźno nam chodzić. Zaczniemy sobie z dwóch serii gdzieś rozgrzewkowych, potem przejdziemy do trzech serii roboczych. Po każdej serii mamy partiale, czyli wymuszone powtórzenia i kręcimy dalej.
Drugie ćwiczenie, w poprzednim było uginanie nóg siedząc, 3 serie 10 partialami, teraz lecimy sobie drugie, RDL, dwie serie, niski zakres powtórzeń, pierwsza rozgrzewkowa, potem dwie serie ciężkie. Zaczynamy od dwójek, cały tył ud przerabiamy na start i dopiero potem sobie spokojnie przejdziemy do czwórek. Pompa pomału się wkręca, wygląda to coraz lepiej, łyczek wody i jedziemy zaraz z kolejnym. Lecimy sobie, siady na suwnicy, seria rozgrzewkowa pierwsza, dwie serie, 8-10 powtórzeń. Na start lekko większy ciężar, potem bardziej izolacja. Siady nigdy nie były moim ulubionym ćwiczeniem, ale są w planie, trzeba je robić. Co tutaj jest ważne? Stopy lekko do przodu, staram się stosunkowo nisko schodzić w dół, typowo zaangażować czwórki. Smith jest o tyle fajny, że odciąża resztę ciała stricte w podtrzymywaniu tej mocy podczas ćwiczenia i pełny fokus idzie na nogi, na czym nam najbardziej zależy. Lecimy ostatnie dwa ćwiczenia. Mamy wyprosty i przywodziciele. Dwa razy po 3 serie w jednym i w drugim ćwiczeniu. 20 minut cardio i dzień nóg zrobiony. Kolejny na szczęście dopiero za tydzień. Dobra, lecimy na zakupy. Zrobiliśmy zakupy, pokażę Wam w domu, co kupiliśmy. To jest dosłownie uzupełnienie zapasów na drugą część tygodnia. Obecnie na tym etapie, mimo tego, że tych kalorii jest bardzo dużo, to staram się jeść czysto zdrowo, trzymać się tych kalorii, nie podjadać, bo sylwetka progresuje, waga spada i to jest jedna z tych rzeczy, że na etapie, w którym to ciało jest idealnie ustawione na progres i po prostu wszystko zmienia się tak, jak powinno. Teraz byłoby największą głupotą kombinować, podjadać, zjadać. Naprawdę, kiedy ciało jest na pełnych obrotach, lepiej ten okres przetrzymać, wykorzystać z niego 100%, dopiero potem robić sobie jakieś lekkie odstępstwa od diety, ale w momencie, w którym organizm działa tip-top, to mimo tego, że ciągnie do jedzenia lepszego i ojebałbym drwala z przyjemnością, trzymamy się rygorystycznie diety i wyciągamy z tego okresu ile się da. Przez pierwsze 3-4 tygodnie ta sylwetka zmieni się diametralnie i według mnie jest to efekt, którego potrzebuję i żeby złapać motywację na nowo i się nakręcić i żeby wszystko wyglądało lepiej. Więc jedzonko pokażę Wam w domu, jakiś szybki jeszcze posiłeczek i myślę, że ten dzień jest solidnie zrobiony, nie ma co narzekać. Zrobiliśmy wszystko dzisiaj, co trzeba. Najważniejsze, że nogi przetrenowane, a jeżeli to już zrobiliśmy, to reszta rzeczy to już jest przyjemność.
Wróciliśmy z zakupów, pokażę Wam szybko, co kupiłem, co będę jadł po treningu oraz jakie mam kolejne posiłki. Tak naprawdę zjadłem już dwa posiłki, które widzieliście, więc to, co teraz Wam pokażę, to już mamy wszystkie posiłki do końca dnia. Standardowo po treningu dwie miarki hydrolizatu, do tego będzie jedno opakowanie wafli ryżowych razem z połówką banana, bo użyłem troszeczkę więcej węglowodanów przed posiłkiem treningowym, więc banan wlatuje jako uzupełnienie węgli. Hydrolizat dwie miarki, paczka wafli i to są moje posiłki potreningowe. Nie ma tutaj tłuszczy, jest białko, węgle, wszystko, z czego potrzebujemy. Co kupiliśmy? Kupiliśmy kolę zero, bez której nie da się żyć. Do tego jajka na wolnym wybiegu, pieczarki oraz fasolkę w dwóch kolorach jako źródło warzyw, płatki owsiane, uzupełnienie. Jakiś sos był w Biedronce do mięsa, ma 100 kalorii na prawie pół opakowania, więc znikome kalorie. Na masie mogą być. Kolejne źródło warzyw, ogóreczki, żeby życie miało odrobinę smaku. Kolka zero w puszkach, żeby sobie pozwolić na odrobinę luksusu. Do tego mamy olej z awokado, źródło tłuszczy. Dla mnie osobiście dużo lepsze niż oliwa. I oczywiście źródło białek, czyli to, bez czego kulturyści nie mogą żyć, czyli dwa opakowania łososia wędzonego na śniadanie. Był na promce, wychodziła dycha za opakowanie oraz kurczak już pokrojony w paski również był na promce, więc po prostu tu jest 400 gram, dodamy sobie trochę z lodówki i mamy ogarnięte. Więc to stanowi posiłek post-workout, a zaraz Wam pokażę, co przygotowujemy na posiłek czwarty i piąty. Na tym kończymy dzisiaj dzień jedzenia na masie. Nie ma na razie nic fancy, nie ma nic na razie wow, ale it is what it is. Tak musimy na razie funkcjonować, żeby nie rozczarować i siebie, i mięśni. Lecimy. Czas stworzyć to arcydzieło kulinarne, czyli czwarty i piąty posiłek. Mam tutaj już kurczaka napieczętowanego i kurczaka nienapieczętowanego, więc bierzemy 400 gram stąd, 100 gram stąd, 600 gram ziemniaczków, które zrobimy w airfryerze, żeby odrobinę było smaku i wszystko przyozdobimy olejem z awokado. Źródło warzyw, dzisiaj to będzie fasolka szparagowa, dwukolorowa i z tego mam czwarty, piąty posiłek. Więcej magii nie ma. Zobaczycie sobie teraz fajnie, jak to jest zrobione. Widzimy się już w kolejnym vlogu, który będzie za parę dni. Oczywiście na Hero Farm z kodem ALEX macie zniżkę. Polecam, używam. Do tego TikTok, Instagram, Alex Matoga również zapraszam. alexmatoga.pl, gdyby ktoś potrzebował wsparcia, jak zmienić swoje ciało i swoje życie. Bierzemy się za gotowanie, widzimy się w kolejnym. Dzięki za oglądanie wszystkim i do zobaczenia.